Teraz pokażę Wam, jak ja zjeżdżam skrzynią do silnika. Tak, żeby mi weszło sprzęgło bez problemu. Spasowało się, bo zawsze jest problem przy składaniu ustawienia wałka, tak żeby wskoczył na frezy. Dlatego ja nie przykręcam sprzęgła do wieńca, tylko wrzuciłem sobie na wałek wszystko i teraz komplet cały zjadę do silnika. A jak skręcę to, a oto przez rozrusznik jest dojście eleganckie do śrubek od sprzęgła i w ten sposób skręcę wszystko. Mniej gimnastyki, bo już nieraz miałem tak, że jak skręciłem tutaj komplet tarczy, docisk i później skrzynię wpycham na silnik, no to zawsze jest problem z wałkiem. Powinno się robić to z przyrządem, że skręca się tarczę i docisk, centrując tarczę wedle wałka. Jest do tego typowo przyrząd, ale musiałbym skrzynię zrzucać albo silnik opuścić na tyle, żeby tam dojść. Ale że w ten sposób robię, że wszystko stoi jak teraz, no to muszę kombinować przez okienko. No i też nie narobić się, nie? No dlatego kombinuję jak tylko można, żeby się nie narobić, a zrobić to dobrze. No to robimy dalej.